Mocny i intensywny, oby tak było. Waga sześćdziesiąt kilogramów. Trzy rundy po trzy minuty. Sędzia ringowy tłumaczy, słuchamy poleceń, słuchamy komend. No ale jeszcze brakuje jednego sędziego punktowego, no ale zaraz ten brak zostanie uzupełniony. A więc pierwsza walka seniorów. Ostatnie trzy pojedynki tego meczu. Dariusz Rabenda i Dawid Posiłek. No, na papierze wydaje się faworytem być Dariusz Rabenda. Te pierwsze akcje pokazują, z jak dobrym zawodnikiem mamy do czynienia. Mocno chowa się za podwójną gardą Dawid Posiłek. Chyba troszkę usztywniony jeszcze Posiłek na początku rundy. Widzimy na lewym kolanie dość pokaźny ściągacz. Może to usztywnienie też spowodowane jest właśnie jakimś wcześniejszym urazem. Bardzo swobodnie zaczął walkę Dariusz Rabenda. Wszedł i od samego początku, od pierwszej sekundy, proszę zwrócić uwagę, realizuje to, co chciał. Boksuje tak, jak, jak sobie zamierzył. Przynajmniej tak to wygląda z naszej perspektywy. I kombinacje dwóch, trzech uderzeń, ale przede wszystkim skutecznych. Nie szuka wiatru w ringu, tylko stara się znaleźć słabości przeciwnika Dariusz Rabenda. No i słychać też pokrzykiwania z trybun, żeby się rozluźnił Dawid Posiłek. To moje wrażenie widocznie no, zdaje się odzwierciedlać to, co na razie dzieje się między linami. Wyłącznie do lewego prostego Posiłek ogranicza swoje boksowanie, a Rabenda wystrzelił prawym podbródkowym i trafił. To jest ten luz, który no niewielu bokserów takie właśnie cechy potrafi w walce sprzedać, a na razie dobrze wykonuje to wszystko Dariusz Rabenda.
Jest miejsce na ciosy podbródkowe. Myślę, że widzi to Dariusz Rabenda. Świetnie odszedł Rabenda. Prawy na dół, lewy na górę. Kontroluje walkę od pierwszej, no chyba do ostatniej sekundy rundy. Tak będzie się to kształtowało w pierwszej odsłonie. Ja myślę, że Posiłek się nieco rozluźni z drugą, trzecią rundą i też może to wyglądać inaczej. Pierwsze starcie bez wątpienia zwycięskie dla Dariusza Rabendy.
Do następnej walki w kategorii sześćdziesiąt dziewięć kilogramów seniorów przygotują się Damian Kiwior, Małopolska i Radosław Gosiewski.
W kolejnej walce zobaczymy Radosława Gosiewskiego, Damiana Kiwiora. Małopolska na razie przegrywa dziesięć do sześciu. A więc potrzebują trzech zwycięstw w ostatnich trzech pojedynkach seniorskich. Na razie pierwszy krok ku temu zrobił Dariusz Rabenda w pierwszej rundzie.
Ring wolny, runda druga.
Ale jeszcze pozostaje sześć minut walki. Od razu zaczyna od podwójnej gardy piwo, nie piwowar, tylko Posiłek oczywiście. Nie możesz stać, takie są polecenia sekundantów. Ale wydaje mi się, że chyba coś z lewą nogą jednak jest Dawida Posiłka, że ten ściągacz no nie jest na darmo. Bo dość sztywne są te nogi. Ach, świetnie strzelił prawym podbródkowym Rabenda. To, o czym mówiłem w pierwszej rundzie, że jest tam miejsce właśnie na to uderzenie. I on doskonale to zobaczył. Nie chce chyba forsować na razie tempa Rabenda. Widzi, że, no, że trzyma przeciwnika w zasadzie na swoich regułach. Że ta walka toczy się według jego dyktanda. A raz na jakiś czas trafia klarownymi ciosami, które są widoczne dla sędziów i robi no wszystko, żeby walkę wygrać na punkty wysoko, wyraźnie.
Choć Piwowar, no tak jak widzimy, teraz nawet wywiera presję, idzie do przodu, Rabenda na wstecznym. Ale nie może złapać dystansu do Dariusza Rabendy Dawid Posiłek. Tarnowianin dobrze dzisiaj dysponowany. Spróbował Posiłek skontrować Rabendę po tym, jak Darek zaatakował prawym na dół. Znowu prawy podbródkowy. Musi uważać bardzo na to Dawid Posiłek, bo dużo energii, impetu wkłada w takie rozwiązanie Dariusz Rabenda. I w pewnym momencie może to przynieść skutek dla niego pożądany, no a dla Posiłka bardzo niechciany. Po raz kolejny kapitalnie odskoczyła tylko głowa Dawida. No ambitny jest niesamowicie Posiłek. Nie widać nawet rezygnacji, to co obserwujemy w tej chwili. No przyjmuje te ciosy, ale cały czas idzie do przodu. No chyba ma walkę wygraną Dariusz Rabenda. Jeżeli tutaj nie zdarzy się nic yy, bardzo niespodziewanego, to Rabenda pokona Dawida Posiłka.
Następna walkę w ringu
Spokojna atmosfera w niebieskim narożniku, zadowoleni sekundanci. No ale inaczej być nie może, bo robi Rabenda to, co, to, co potrzeba do zwycięstwa, a chyba może nawet momentami jeszcze więcej. Bo przecież mógłby boksować bardziej ekonomicznie, a i tak prowadziłby na punkty.
Ring wolny, runda trzecia.
I ostatnie akcenty tego pojedynku pierwszej walki seniorów podczas meczu w Dąbrowie Górniczej. Chce zmotywować czerwony narożnik Dawida Posiłka do nawiązania walki z Rabendą.
Ale na dzień dzisiejszy po prostu lepszym pięściarsko zawodnikiem jest Dariusz Rabenda. Tak trzeba to ocenić. Myślę, że chłodnym, analitycznym okiem, bez, bez jakiegoś nadmiernego subiektywizmu w tym, co mówię. A Rabenda jakby jeszcze więcej energii chciał wkładać w ataki, które wyprowadza. Jakby chciał sprawdzić, jak mocny jest Dawid Posiłek. W zasadzie od pierwszej rundy testuje Rabenda twardość charakteru, niezłomność Dawida Posiłka. Walka zdominowana przez Dariusza Rabendę. I widać ten spryt. Odpy- odepchnął Dawida i kontynuuje swoją akcję. Nie było zbędnego przepychania się, zbędnej szamotaniny. Szybko załatwił w tej płaszczyźnie sprawę Rabenda. Ekipa z Tarnowa delikatnie jeszcze podsyca apetyty Dariusza Rabendy. No ale będą mogli na pewno pogratulować po walce koledze pewnego zwycięstwa. Takie kompletne od A do Z zwycięstwo Dariusza Rabendy. W zasadzie nie miał żadnego przestoju, nie było żadnej chwili słabości u Dariusza. I Małopolska zmniejszy straty do fightboxingu Dąbrowy Górniczej.
Myślę, że tutaj czasem się mówi, jest taki oklepany schemat, że werdykt jest dla nas tylko formalnością. No ale pasuje to do tego, co działo się w rywalizacji Rabendy z dzielnym Dawidem Posiłkiem.
Trzeciego zakończony pojedynku jednogłośnie.
Jednogłośna decyzja trzy do zera. Dariusz Rabenda, P T B Tiger Tarnów. Bije mu brawa Dawid Posiłek. No ale może też bić brawa sobie, bo zniósł dzielnie tę lekcję boksu, jaką mu dzisiaj zaprezentował Rabenda. A za moment w ringu w niebieskim narożniku Damian Kiwior i jego